Cry some more.
Siema wszystkim, to SatoHD i dzisiaj spotykamy się w Team Fortress. Oczywiście mapka dotyczy przepychania wagoników. Jak widać, w tym momencie bronimy. No i cóż więcej mówić, czas na porządny rozpierdol. Więc wiecie, trzeba będzie to jakoś tutaj ogarnąć, tylko w jaki sposób, nie mam pojęcia.
Mission begins in thirty seconds.
Zaraz sprawdzę jedną rzecz. Dobra, odejdziemy kawałek, taka mała pułapka.
Mission begins in ten seconds.
Tylko pytanie, czy dadzą się na to nabrać.
Five, four, three, two, one.
Wątpię szczerze. Ale zawsze warto spróbować.
Peppy. I got Uber. Go, go, go.
No dobra. I wyjdźcie trochę do, do przodu. My kogoś tam chyba zabiliśmy już. Wow, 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 wow. <laughs> No niestety. Zostaliśmy zabici. No już jest teleporcik, bardzo ładnie. Tylko czemu w tym miejscu? No. Kurczę. U. Bolało trochę. A teraz którędy, którędy? Wow, rzuciło mną.
Thank you. That brought me no, but okay.
Tak jest, trafiliśmy. O, szybko. Gdzie ja tutaj mam życie jakiekolwiek tu jest? Okej. Wracamy na pole bitwy. Kurde, no nie zdążyłem. Fucking spy. No. Wiedziałem. No dobra, no się nie przejmujemy, lecimy dalej.
Pyros, you could air blast, eh? You know, put out some players.
Dajemy, dajemy. Wow, ale tych działek tutaj jest, kurde. No jest odwet na szczęście. Dobra, my tutaj zrobimy małą pułapkę. Nie dało rady już go zabić, kurde no. E, ciężko, ciężko mi dzisiaj idzie. Jak widać mam tylko pięć zabójstw, a czternaście zgonów. No ale co, co mogę zrobić? No dobra. Nie wiem, czy to tam coś dało, czy też nie. O kurczę, aż lagi mam, nie? Fuck, no panie. Nie zdejmujcie moich bomb. Kurde. Sam na swoją pułapkę wszedłem.
It's premium.
No kurde, żadnego medyka nie mamy? Dawać mi tu apteczkę. Ja! Kurde! No dobra. Trzeba to jakoś inaczej ogarnąć, bo nie chcemy tego przecież przegrać. No. Wow, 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 wow. Gdzie mi z tymi rakietnicami? Dobra. Trzeba sprawdzić, czy tędy nie wchodzą. Tak jest, tędy wchodzą. No jak widać, <laughs> z łatwością go rozwaliliśmy. Teraz trzeba będzie raczej chronić to miejsce. <laughs> Myślę, że go nie widzę. Wow, wow, wow. Dawać mi tę apteczkę. O, jak ładnie. Zasobnik rozwaliłem. Nawet nie wiedziałem. No tak, mamy jeszcze pięć minut bronienia się.
Kurde, nie zdążyłem go rozwalić. Aj! Ale lag poszedł i przez to dostałem. No, nie jest źle, powoli nadrabiamy, nadrabiamy te nasze zgony. A z zabitych też nie jest za mało. Dobra. Czemu mi tak klatkuje? Dobra, działko strażnicze rozwalone. Wow, spy tu gdzieś jest, cholera. Za bardzo się zająłem tym wejściem, a przestałem patrzeć na to, gdzie jest spy. Pięknie, tak jest, o to chodzi. Pięknie, bardzo pięknie. Teraz tylko to jakoś przetrwać. Tu coś jest? Tu nic nie ma, dobra. Idziemy ogarnąć resztę miejsc. Też już nic nie ma, spy tylko był. Był, bo leżał martwy. Daj, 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 gdzie są nasi przeciwnicy? Gdzie oni są? Ajajajajaj. Ale dostałem. Ty, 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 ty. Gdzie teraz, którędy mam iść? Którędy droga? Milordzie. Kurde, spadłem. No wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Jak idzie się bokiem, to się nie patrzy przed siebie. Nie, raczej nie mają chyba szans na... Ahaha, myślę, że co, że cię nie zauważę? Przebrał się za mnie i myślę, że go nie zobaczę. Ja pierdziel. Strzelam trochę na oślep czasami, bo to nie zawsze, ale są przypadki, że uda mi się coś tam ustrzelić. Jakiegoś dzika albo coś. Ajajaj, dostaję, dostaję, dostaję. O, i jak widać dwa osiągnięcia. Ręka rękę myje oraz kamień milion w Demona jeden. Czy jak to tam się zwie? Możecie ją poprawić, jak chcecie. Ajajaj, ale dostałem. <laughs> I ten uśmiech jest genialny. Ta gra jest naprawdę genialna. A najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że jest darmowa.
Dead ringer, watch it.
Daj, daj, lecimy, lecimy, lecimy do przodu, bronić, bronić. Koleś ma śmiech. Ale pozdrawiam serdecznie kolegę z innego kraju.
You fucking stunned that dude three times and nothing happened? What?
Za- Załaduj się. Pięknie. No jak widać jest jedenaście osiemnaście, czyli co? Czyli doganiamy powoli. Ui, kurde, zaraz zginę. Zdycham. Fuck.
Mission ends in
No esro. Znowu trzeba tarcza szarży, przecież mam ją. Dobra, wsuwamy. Jak ktoś chce się z czymś tam powymieniać, bo mam parę rzeczy zbędnych, to nie ma sprawy, możecie pisać. A tymczasem lecimy dalej siekać wiarę. Dalej, dalej, dalej. Teraz tu, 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 ładnie, ładnie, ładnie.
Mission ends in
Ale dostaję, ale dostaję, ale dostaję. Kurde. Przydałby się medyk tutaj. Dawać mi tutaj, tutaj jest apteczka. Dawać apteczkę. Tak jest. Thank you very much, thank you very much. Wow, koleś się rzuca jak... No, dostałem jeszcze na sam koniec, zginąłem. No trudno, ale wygraliśmy, to jest najważniejsze. Moja broń, moja broń, czemu moja broń nie jest czerwona? Fuck. No dobra, to była pier- pierwsza runda dopiero, a jeszcze za nami, jeszcze przed nami jest druga runda, kiedy my atakujemy. Okej, ale my atakujemy, czyli kim mam grać? Nie wiem, zagramy jeszcze raz e, Demonem, czy jak mu tam się zwie. Niezła sieka tu musiała być, skoro tyle krwi jest wszędzie. Ale tam pomińmy ten fakt, ten szczegół. Gdzie oni mogą być? Gdzie są oni? No. Fuck. <laughs>
Mission begins in thirty seconds.
No dalej, dwadzieścia sekund jeszcze. A ja chcę przynajmniej przebić moje zgony nad zabójstwami.
Mission begins in ten seconds.
A tego co? Unieruchomiło?
Five, four, three,
<laughs> Okej, dobra, zaczyna się, się zabawa. Wow, gruby na smyczy. Niezbyt ciekawie, niezbyt ciekawie to się zapowiada. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Fuck. <laughs> Dobra, już się odrodziliśmy, lecimy dalej. No, od kogoś dostaję ciągle. Tak jest, działko strażnicze, że rozwalone. Dało radę? Tak, dało radę go zabić. To mi się podoba, to mi się bardzo, bardzo podoba. No lecimy, lecimy, lecimy. Wow, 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 wow. No nie tak, nie tak. Aha, tam jest, dobra, już wiem, tam jest działko strażnicze, yy, strażnicze. Teraz trzeba się tam jakoś dorwać, dorwać do tego działka i rozpierdzielić je w drobny mak. Dobra, ja potrzebuję załadunku. No pewnie, że jest blisko przy checkpointu, przecież to my gramy tym razem. Fuck. Myślałem, że dam radę, a nie dałem rady jednak. Uuu, wiara tu lata jakby, nie wiem. Okej, dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. Nie rozwaliłem tego? Kurde, myślałem, że rozwalę to działko. E, Przydałby się tu jakiś teleport, ale jak widać żaden inżynier się nie bierze za to. Więc nie wiem, czy czasami Sato nie będzie musiał przejść na inżyniera i dopełnić formalności. No fuck! Dobra, trzeba będzie tam jakoś wejść. Ciekawe, czy to wygramy. Jak na razie widzicie, bilans wygra... raczej wygranych jest czterdzieści do dwudziestu sześciu. Także troszeczkę już tych bitw tutaj się sto- roztoczyło. Pięknie, dobij, dobij! Fuck, fuck yeah! Fuck, wow, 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 latam jak głupi. Dobra. No dobra, już jakaś apteczka, nie powiem. Wow! Pięknie, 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 jest ładnie. O taką akcję mi chodziło właśnie. Łow! Pięknie.
Tylko jak tam to wszystko rozwalić? Jak tam dojść, że jak tam wejdę, tak na żywioł, to już jest po mnie. Ajajajajajajaj. Chyba się zabiłem. No dobra, dobra, dobra. Pomijając fakt samobójstwa, idzie mi w miarę, w miarę. piętnaście dwadzieścia siedem. Nie jest to może rekordowo, nie jest to coś, co, o czym bym marzył, ale nie jest też super źle. Wiem, strasznie ci... No nie, no przeniosło mnie do czerwonych, ja, no to jest najgorsze właśnie, pamiętam jak graliśmy z kumplem, to nie mogliśmy się nigdy dogadać, znaczy dogadać, dograć. Fuck, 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 fuck. No nie zdążyłem, kurde, o... Bombę całą tam ładnie umieściłem, ale nie zdążyłem jej wysadzić, kurde. Oj, trzeba się uzdrowić. Niestety nie trafiłem w kolesia, więc był szybszy, po prostu mnie dobił. Prawie dobił. Dobra, tu pamiętam, że gdzieś było działko. Jest ono? Nie ma już go. Pięknie, pięknie. Pięknie.
Attention.
Ajajajajaj.
Five minutes left in the mission.
No jeszcze tylko pięć minut. pięć minut i to zwyciężymy. Lecz to pięć minut będzie ciężko, ciężko przetrwać i szczerze, szczerze wątpię w to, czy nam się w ogóle to uda. Ładnie, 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 ładnie. Jest dwa życia i się uratowałem. Okej, dobra. Mm, którędy by tutaj zacząć? Ale dostałem, kurde no. Ej, no przecież to jestem ja, to jestem ja. Ty debilu myślisz, że... Koleś się znowu za mnie przebrał i myślał, że jest... No dobra, przynajmniej udało nam się tam troszeczkę oczyścić. siedemnaście trzydzieści jeden, no nie jest za fajnie, nie jest za fajnie. Ale był lag, no co tu się dzisiaj dzieje? Wow. Tu gdzieś jest.
Ładuj. No nie udało się, kurde. Nie, udało się. <laughs> Ja. Zniszczyłem snajpera, nie? Okej. Teraz tu jest snajper. Gdzie wielkie boom. Gdzie kabu. Ajajajaj. No nie udało się, nie udało się, szkoda, szkoda. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co rozpacza, rozpaczać nad rozlanym mlekiem. Nie tym razem. To innym. Tak jest. <laughs> Piękne to było, piękne. Dzisiaj niektóre akcje mi ładnie, bardzo ładnie wręcz wychodzą. O co on tak zapieprza? No, no i nie... Ja. Wow. Okej. Może da radę go trafić. No, zdjął mnie, fuck. No cóż, nie spodziewałem się tego ataku. Ale dobra, dobra, dobra. Troszeczkę się odsłoniłem niestety. Zajmując się... Będzie boom headshot. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, że to tak się skończy, że, wie, że wiecie, rzucę bombę jak bądź, a ja i tak go trafię. Fuck, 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 fuck. Trzeba się uratować. A nie zdążyłem, kurde. <laughs> Dobra, jeszcze minuta, minutę przetrwamy.
Mission ends in sixty seconds.
To mi się podoba, to mi się podoba, no, no. Ja pierniczę. pięćdziesiąt sekund, panowie, no odliczamy, odliczamy powoli. Gdyż yy, walka jest całkiem emocjonująca.
O, jak mi uciąć łeb, jak kurczę, w ogóle nie biegł w moim kierunku. Cholera.
Mission ends in thirty seconds.
No dalej, dalej, dajemy, dajemy, panowie. Już widzę, że się wzięliście w garść. Ładnie, ładnie, ładnie.
Mission ends in ten seconds.
Pięknie.
Five, four, three, two, one.
Bum.
Overtime. Victory.
Tak jest, wygraliśmy. Jest siesta u nas teraz w drużynie. No i lecimy rozpierdzielać tę wiarę, która żyje tutaj jeszcze. No i czemu on tak szybko biega? Okej, no dobra, tym pozytywnym akcentem, czyli wygraną, e, ko- kończę odcinek. Jeżeli się spodobało, to nie zapomnijcie oczywiście lajkować. No i cóż, no widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.